Cześć, witajcie. Za mną Jezioro Czorsztyńskie. Dzisiaj kolejny wypad. Za mną, jak widzicie, tutaj pontonik i taki slip. Można tutaj łódeczkę sobie spuścić do wody. No cóż, dzisiaj będzie typowo chyba wędkarsko, ponieważ wszystko już mam wysprawdzane, wiem, jak działa echosonda, <laughs> wiem, na co stać mój silniczek z akumulatorkami, także dzisiaj nastawiam się na bardziej na wędkowanie niż na pływanie. No i oczywiście zapraszam na film, zobaczycie, czy coś uda się wyciągnąć, nie uda się wyciągnąć z wody, może coś się ciekawego przytrafi, nie wiem, zobaczymy. Oczywiście jeżeli będą tylko jakieś ciekawe <laughs> akcje, wszystko będzie nagrywane, tak żebyście zobaczyli, co tam ciekawego się wydarzyło. No i powoli dajemy do wody sprzęt, znaczy sprzęt stoi w wodzie, ale <laughs> dajemy dalej, głębiej, żeby to wszystko później porozkładać, popodłączać, płukać nogi z mułu, żeby sobie nie nasyfić za bardzo. No i już. Troszkę się od brzegu odsuniemy. Straszny syf tutaj jest. To jest wszystko, nawet jakaś tam deska do srania, że tak powiem. Jakieś śmieci. Masakra. Woda czysta niczym w Wiśle. Tak.
No, popodłączamy silniczek do akumulatorka, echosondę. No i wybiorę się chyba w tamtą stronę, tam pod most, gdzie jest cofka e, tego jeziorka. Mm, bo jak przejeżdżałem mostem, to wydawało mi się, że tam takie fajne miejsce jest. Także tam sobie popłynę w pierwszej kolejności. Powiem wam, jest taka cisza i spokój, że po prostu szaleństwo. A gdzieś tu się obiłem o jakiegoś korzonka wystającego. Troszkę sobie ściągnę. Ściągnę jakąś gumę za sobą, tak. Także tam taki wystający korzeń w wodzie. Nie widać go było, ale minęliśmy bezpiecznie. W sumie coś tam pukło śrubą delikatnie, ale jest na jedynce, więc, więc nic tam się nie wydarzyło na pewno. Dobrze, że gumiak nie wszedł na to. <laughs> Albo było troszkę głębiej, że przeszedł nad. No musiał przechodzić nad, skoro śruba puknęła. Ale tam obok było takie drzewo, to go widać. O, o tam gdzieś w tle za mną będzie widać. To go mijałem, ale <clears throat> obok niego był jeszcze jeden taki korzonek typowo w wodzie, którego już no, nie było widać. Korzeń, konar raczej jakiś taki zatopiony. Nie jest tu jakoś płytko, sonda pokazuje dwa i dwa metra. dwa dwa, dwa i pół metra, więc no ale tu widocznie jakaś taka przygoda. Powiem wam, że cudna pogoda. Nie to co tydzień temu. Bo tydzień temu to był dramat, po prostu był dramat. Widzieliście, że było zimno. Miałem polar, kurtkę i jeszcze było chłodnawo. Tam się coś spławiło, to trzeba sprawdzić. I tak sobie tutaj pod prąd na razie idę, na cofkę zbiornika. Łowić wolno siedemset metrów od mostu, więc jestem jakieś sto pięćdziesiąt metrów, więc jeszcze kupę. No i zobaczymy, no może, może tu coś jest, no.
Pode mną dwa metry. Dwa metry tak sonda pokazuje. Mam taką gumkę, imitację jakiejś żaby. Fajnie macha nogami. <laughs> Może akurat. Później zmienimy na jakąś obrotówę. Na woblerka. A tam coś płytko, bo jakieś zaczepy trawiaste się robią chyba. Ale generalnie bardzo fajnie dzisiaj. Nie żałuję, że się wybrałem. Chociaż jak ja wyjeżdżałem z domu, to była taka mgła, że nic nie było widać. A, popatrz, jak przeważa to. Ale teraz jest, tutaj jest świetnie. Troszkę to odpłynę, bo mnie tutaj ściąga na brzeg. Też tak jak mówię, nawet się zrobiło bezwietrznie, a przed chwileczką wiało. Także wypchnęło mnie praktycznie w tą cofkę, co nie powinno mieć miejsca, bo, bo jakiś prąd na pewno jest. Ale w tym momencie już nie wieje. Jest, jest bardzo fajnie. I ta cisza na tym silniczku elektrycznym to po prostu słychać tylko samochody, które drogą przejeżdżają i to cały hałas. Dobra, przełożę przynętę i, i będę próbował dalej. Piąty bieg i prędkość w granicach sześciu kilometrów na godzinę. Spięte dwa akumulatorki, pięćdziesiątki piątki, czyli razem sto dziesięć amperogodzin. I świetnie sobie daje radę. Śmiga aż miło.
Ciągnę tam coś jeszcze za sobą, ale ale i tutaj w granicach sześciu kilometrów na godzinę. Teraz z wiatrem na piątym biegu sobie płyniemy. To skacze, to się tam zmienia, wiadomo, jak nas tam fala nagarnie albo na grzbiecie, albo za grzbietem, ale generalnie pięć, między pięć a sześć kilometrów na godzinę. Oczywiście z wiatrem, bo pod wiatr wcześniej jak szedłem, to, to na czwartym biegu ledwo trójeczkę szło zrobić, bo, bo tak po prostu wiatr trzymał. Ale pogoda fajna, oprócz tego, że wieje, no to cudownie. Słoneczko świeci. No i woda cieszy jak zawsze. Mam spięte dwa akumulatory do kupy, że tak powiem. Dwie pięćdziesiątki piątki są spięte. No i teraz na piątym biegu walimy i muszę zrobić trochę cienia. Jest sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent pod obciążeniem. Jak tylko zredukujemy do biegu czwartego, od razu wskakuje sto procent. O, także e, a pływam już ze trzy godziny, może cztery. E, no wiadomo, że nie, nie cały czas szybko, nie cały czas na piątce, bo z reguły trzeci, czwarty bieg. E, przez to, że ciągnę coś za sobą, e, jakiegoś woblerka czy coś. E, także e, nie ma... O, jak fajnie buja. No powiem wam, że, że jest fala, no tak w amplitudzie ze czterdzieści centymetrów, kurde. No także nieźle. Widać, jaka sfalowana woda.
Widać, jaka sfalowana woda. A rano jak przyjechałem, to była taka tafla, jakby ją po prostu yy, przejechał żelazkiem. Wyprasowana, nie było nic. No ale teraz wiadomo, troszkę się po południu zrobiło wietrznie. A teraz mamy czwarty bieg wrzucony. I tutaj nie, widzę, że tak trzy dwa, trzy siedem w tych granicach tutaj nam pokazuje trzy i pół. Także ekonomicznie. A na piątym biegu od razu czuć, czuć, że to przyspiesza. Także zawijam do portu, znaczy do portu, <laughs> do miejsca, gdzie stoję samochodem, to mniej więcej ta, ta kupa drzew przed mostem tutaj. Tam mam, tam mam autko z przyczepką zostawione i, i koniec na dzisiaj. Koniec na dzisiaj, ale popływane było, połowione było. Ja jestem zadowolony. Wreszcie sobie sprawdziłem, jak wygląda sprawa z podłączeniem dwóch akumulatorów razem, żeby, żeby nie było takiego obciążenia na piątce dla jednego, bo to tylko pięćdziesiąt pięć. No i fajnie to działa. Fajnie to działa. Także jakaś decha, ale minęliśmy. No buja jak wściekłe. <laughs> Dobrze. W przyszłym tygodniu, jeżeli pogoda pozwoli, to hmm, chyba się wybiorę albo na Rożnów, na Jezioro Rożnowskie, albo na Mucharz, żeby jeszcze popływać troszkę na spalince.
Już chyba bez łowienia nawet. Zobaczymy. Ale tak, żeby sobie jeszcze troszkę popływać. Na razie podziwiam widoki i grzeję garba do słońca. <laughs>